Siemka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek i w tym nietypowym <laughs> odcinku pokażę Wam, jak montuję filmy, więc oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, będzie mi mega miło, bo lecimy po 300 subskrypcji i czytajcie opis, bo tam są zawsze ważne informacje. Ok, także ogólnie tutaj ogólnie są moje programy do montowania, robienia miniaturek i tak dalej, i tak dalej, do robienia prezentacji, takie wiecie, YouTube'owe rzeczy. No i tutaj ja ogólnie montuję w InShocie <laughs> od ostatniej godziny. <laughs> Nie no, ale powiem Wam, że InShot polecił mi fan piątka, bardzo mu dziękuję. No i w tym programie montuję. Już tutaj w miarę wszystko mam obcykane. Dajmy tak, klikamy w wideo, dajemy nowy i ten plusik. Oj, tutaj kurczę, czekajcie, będziecie mieli tutaj zamazane to. Ale dobra, wybierzmy sobie na przykład ten film z Dogefoota. No i tak, ja montuję tak, że patrzcie, tutaj płótno klikam. I tutaj mogę sobie ustawić płótno. Ja najczęściej używam takiego 16 do 9. A takiego płótna najczęściej używam do montażu. I tak, muzyka to dodaję. Mogę Wam nawet pokazać, czekajcie, utwory. Klikam i tutaj mam utwory i ja, dobra, dajmy sobie na przykład to.
If you find the one, you should never give her up. I think.
Dobra, także skopiowane. Skopiowano. A czekajcie, dobra. Dobra, czekajcie, na przykład dajmy, dobra. Dajmy to. Albo, nie wiem, byle jakie. Dajemy wykorzystywać. Ja tak zawsze robię. I tutaj tak ogólnie dodaję muzyczkę. I teraz tak, tutaj można nagrać sobie jeszcze ścieżkę, ale tego nie będę robił. Efekty. Tutaj można dać też. Ok, także musiałem zrobić ogólnie krótkie cięcie, ale już jestem. Efektów takich nie stosuję. Znaczy jeszcze nie stosowałem, ale na przykład patrzcie, klikamy sobie tutaj birds, czyli ptaki. I tu sobie coś wybieramy. Na przykład dajmy, że sobie wybiorę to. Dajmy wykorzystywać i tutaj. No i taki dźwięk ptaka jest, więc no też to jest dosyć fajne. No i tak, klikamy tak i tutaj możemy jeszcze sobie dać naklejkę róż jakąś tam, o, na przykład dajmy sobie taki zegarek. No i zobaczymy, jak to będzie. No i taki zegarek. Więc to są naprawdę, naprawdę to są spoko efekty.
I możemy sobie dać też filtr. Możemy sobie też dać filtr i tutaj możemy sobie tutaj dostosowywać ten filtr, więc no może być ciemny ekran, może być taki bardzo jasny. Ja daję tak średnio, o tak na 15 mniej więcej, no i dajemy zapisz. No i tak, ok. Teraz dajemy trwanie. No i tutaj też sobie można ustawić, jak ktoś chce. No ja tak ogólnie tego nie używam. Ale dobra, tutaj możemy sobie tło zrobić. I tak, tutaj mamy tła, mogę sobie zrobić takie tło, mogę sobie zrobić takie tło. Dajmy, że zrobię sobie takie i teraz, no widzicie, mamy takie paseczki. To też jest spoko. Prędkość też możemy sobie tutaj dać. Ja zawsze daję taką normalną prędkość. Dalej, co tutaj mamy? Można sobie coś przyciąć. Można sobie przyciąć ekran. O, poczekajcie, żeby nie było widać tych na przykład czarnych pasków. Tego jeszcze nie stosowałem, ale naprawdę to są super możliwości. Można robić z tym InShotem, więc naprawdę polecam. I widzicie, nie widać teraz zbędnych czarnego tła po prostu nie widać. Więc to też jest bardzo przydatne. Możemy też sobie odwrócić wideo. Ale to nie wiem na razie, jak to zrobić. Nie próbowałem tego. Tego też nie próbowałem. O takie coś. Nie, dobra, ogólnie tego jeszcze nie używałem, ale no tego ogólnie montuję. No i odwróciliśmy sobie. Ja sobie tutaj odwrócę to wideo. Czekajcie. O, damy tak. Czekajcie. Obracać. Dobra. Muszę sobie przywrócić tylko wideo. Ale dobra, nieważne. Ogólnie tak montuję, więc no to jest koniec tego krótkiego odcineczka. Naprawdę spoko, powiem wam. I tutaj jak już skończyło się montaż, to klikamy zapisz i tu klikamy zapisz i potem to się zapisuje. Jak to się zapisze, to możemy wrzucić ten film na YouTube'a. Więc to tyle z tego filmu. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika. Pokazałem wam, jak montuję, więc mam nadzieję, że zostawicie lajka oraz suba. Ale dobra, już będę kończył ten odcinek. No i co, trzymajcie się, cześć!